Piękna pogoda, słoneczko się przygrzewa, lekki wiaterek. Idziemy do meczetu, ubraliśmy długie rękawy, spódnicę długą, szal i będziemy zwiedzać y, taki najbardziej znany chyba meczet w Emiratach. No.
Dzisiaj mają być dwadzieścia trzy stopnie. Oczywiście stoimy pod palmami i pod naszym hotelem. Nie możemy się, nie możemy się przytulać. Co chwilę to zapominam, a właściwie przypominam sobie o tym, jeżeli dotknę Grażynę. Obserwują nas tutaj i możemy być aresztowani w każdej chwili. A Grażyna lubi mnie złapać za rączkę, tak?
No, przytulić. <laughs>
Może skończyć w więzieniu.
A.
Ale może więzienia są pięciogwiazdkowe, nie wiemy tego.
Nie, tu nie jest tak uroczo, mówiła przewodniczka w więzieniu. Że w więzieniu to nie jest tak jak w hotelu.
Nie?
Nie.
No, ciężko.
O Jezu, słyszałeś to?
Co?
Słyszałeś to? Kaczyński powiedział chyba.
Ciężko poznać naszą wycieczkę. Ciężko. Kto powiedział tak?
Ten, biały.
Muzułmanin jakiś na biało ubrany i powiedział Kaczyński. Poznał chyba polską wycieczkę.
Kaczyński.
A co tak szybko? Tutaj takie fajne rzeczy, monety z czasów rzymskich. A Grażyna, gdzie ty położyłaś telefon? Jest? A.
Są takie schody.
Olbrzymi taśmociąg, jak na lotnisku. Z tym, że mam jakąś inną kobietę w tej chwili. Nie do Poznania. Niektórzy mówią. Albo nie do Wrocławia, nie do meczetu, ale do meczetu właśnie. Jak na lotnisku taśmociąg.
Wielki meczet w Abu Zabi, albo jak kto woli w Abu Dhabi, to jeden z największych meczetów na świecie, który może pomieścić czterdzieści tysięcy wiernych. To jeden z nielicznych meczetów w Zjednoczonych Emiratach Arabskich dostępnych dla zwiedzających. Cieszymy się z takiej możliwości i, przestrzegając ściśle zasad dotyczących ubioru, ruszamy na zwiedzanie architektonicznego cudu świata. Kobiety i mężczyźni powinni mieć na sobie luźne stroje zakrywające nogi i ramiona, a kobiety muszą mieć dodatkowo zakrytą głowę.
Swoją abaję wypożyczyłam za dwadzieścia dirhamów od kierowcy naszego autokaru.
Przeważa tutaj biel i czerń. Co ja gadam? Biel i złoto. Czarne są jedynie dziew- dziewczynki. Panowie bardziej w tolerancyjnych ubiorach, panie na czarno i zasłoniętymi włosami, często twarzami.
Budowę tego potężnego kompleksu rozpoczęto z inicjatywy szejka Zayeda, pierwszego prezydenta kraju. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, a pracowało przy tym projekcie ponad trzy tysiące pracowników. Meczet oddano do użytku w dwa tysiące siódmym roku. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem wielkości i precyzji wykonania, a także użytych najwyższej jakości materiałów, takich jak marmur, złoto i kamienie półszlachetne. dziewięćdziesiąt sześć kolumn obłożonych jest marmurem z elementami z masy perłowej. Dach świątyni ozdabiają osiemdziesiąt dwie kopuły, a cztery wysokie i strzeliste minarety o wysokości stu siedmiu metrów reprezentują typową architekturę arabską. Do holu głównego wchodzi się przez ogromny dziedziniec. Ściany pokrywa przepiękna marmurowa mozaika z kwiatowym wzorem. W holu głównym oglądamy największy dywan na świecie o powierzchni pięć tysięcy sześćset dwadzieścia siedem metrów kwadratowych, który został zaprojektowany i wykonany z wełny. Przez dwa lata pracowało przy nim tysiąc dwieście irańskich rzemieślników, a wełnę sprowadzono z Nowej Zelandii. Siedem żyrandoli z kryształów Swarovskiego sprowadzono z Niemiec. Największy z nich ma średnicę dziesięć metrów i wysokość piętnaście metrów. Jest trzecim co do wielkości na świecie.
Zwyczaje, że chłopak z dziewczyną nie może, no nie, nie może się przytulić, nie może się dotknąć, to już nie mówię. A pocałować to by wylądował wiadomo gdzie. Po polsku to się mówi brzydko albo ładnie, ale nie będę mówił wcale.
Że wczoraj dwóch Arabów widziałam, którzy szli za rączkę.
No za kratkami.
Grażynka, patrzymy się. Dziękuję. Dziękuję.
Jesteśmy żony szejka.
Nie odkleisz tego, bo to jest wszystko na mocny magnes.
No.
Ale po co ją chcesz kupić?
Żeby stała i się kurzyła i żeby przypominała, że tu byliśmy. Dobra, jeszcze coś
Faceta ubiera. Przymierzalni.
Tak? Ubierasz tak? Ja idę oglądać te suknie, a to mogę się wybrać. Ja idę te suknie oglądać. Nie, koniec, zęby i ja. Dubaj Miracle. Roślinki piękne.
Jakieś ogrody. Czuć to już w powietrzu, nosem.
No ale pachnie.
Ten zapach mi specjalnie nie odpowiada. Dostajemy bilety i wchodzimy.
Mam nadzieję.
Chodź.
dwunasta dwadzieścia pięć.
Family, where is? Two.
Tu.
Thank you. Zaraz skasuję bilecik. Chodź tu, bo ze mną dwa skasuję. Thank you.
Jak przystało na Zjednoczone Emiraty Arabskie, gdzie wszystko jest naj, także ogród Miracle Garden to numer jeden na świecie. W dubajskim ogrodzie cudów podziwiamy dziesiątki, jak nie setki milionów kwiatów w pełnym rozkwicie, układających się i wplatających w kształty znanych nam konstrukcji i budowli. Jakie tu piękne. Boże, może umrę. Nie będę mogła już sobie kupić. Co?
Niespotykana ilość kwiatów.
Coś pięknego.
Ale kompozycje kwiaty to jedno.
I muzyka.
Nie, nieczynne jest to podobno ich latem, no naszego lata też nie, ponieważ tu jest za ciepło, czterdzieści pięćdziesiąt stopni jest to za ciepło dla tych kwiatów. One są no, gdzieś przechowywane, czy tam niszczone i na nowo sadzone na jesienią, a potem zimą eksponowane gościom.
Przytrzymaj, ja sobie telefon wyjmę. Muszę telefon wyjąć.
Świetny model pasażerskiego Airbusa trzysta osiemdziesiąt przypomina nam, że niedługo ta przygoda pełna wrażeń się skończy. Mieniące się kolorami tęczy postacie z bajek Disneya przywołują lata dzieciństwa. Ogród czynny jest od początku listopada do końca kwietnia, z-, gdy temperatura jest najkorzystniejsza w utrzymaniu roślin w dobrej kondycji.
No to jesteśmy już na lotnisku, zaraz odlatujemy. Chcesz już lecieć?
Jeszcze nie. Niedzielę.
Emirates.
To romantyczne miejsce przyciąga miłośników kwiatów, jest też znakomitym plenerem do różnego rodzaju sesji fotograficznych czy filmowych. Opuszczamy Miracle Garden pełni doznań wzrokowych i zapachowych.